Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie, to bym się tak nie jąkała. 13 grudnia, wschód słońca, 8:01. Zachód niezmiennie chyba już od tygodnia, 16:15. Zobaczcie, dookoła mgła. Mgła, mgła, mgła. Tam chyba jakieś drzewa, takie jakieś cienie. Tam gdzieś jakieś takie gospodarstwo, budynek gospodarczy jest. A tu pole i punkt ratunkowy numer 2196. Telefon, no ratunkowy telefon jakby coś 112. Czyli jak zginę lub jak ktoś inny zginie, to tak, rozstaje dróg, na rozstaju dróg będzie można zadzwonić i się będzie można odnaleźć. <laughs> Ja nie wiem, u nas w Polsce czy są takie punkty ratunkowe, to chyba jakoś się nie spotkałam. A trochę tak, no tak, w lasach to są takie kamienie, betony z numerami. Ale kochani, witam i zapraszam na poranne oddychanie. Wdech, wydech. Dziwna ta pogoda. Co z tej mgły się wyłoni? Czy deszcz? Czy mróz? No na pewno święta niedługo. <laughs> Witam Mariola. Witam Jadwiga. Witam Gabrielo. Dziękuję za komentarze. Z jedną rozmawiam przez telefon, drugą rozmawiam przez Messenger, <clears throat> z Gabrielą rozmawiam przez komentarze na YouTubie. <clears throat> Bardzo to miłe. Posłuchajcie, pochwalę się, że u mnie był Mikołaj i przyniósł mi perfumki Roberto Cavalli. Jak to było? <clears throat> Bo wcześniej miałam takie w troszeczkę jaśniejszym opakowaniu. A te są Paradiso Fund, czyli <clears throat> przepraszam, raj znaleziony. No, kochani, takie perfumy dostać, raj znaleziony. No, to taki raj znaleziony. No, księcioniu, jak ja ci dziękuję, mój małżonku szanowny, za takiego Mikołaja fajuśnienkiego. Tak, ale kochani, to powiem tak. Jeszcze przede mną Chanel 5. A Chanel 5 tutaj kosztuje tylko... No już prawie kupiłam, ale stwierdziłam, że jeszcze chwilę poczekam. 112 euro. No, co to jest, jak się ma? Gorzej, jak się nie ma. <laughs> I chce się na pierdoły wydać. To co, dokończamy oddychanie.
Witam Wilczycę. Masz rację. Pora zrobić jeszcze parę przysiadów. Uwaga, uwaga. <laughs> Do przysiadów przystąp. To ile powinnam zrobić? Chyba z 8. Nie wiem, przodu, z boku, jak lepiej? Może z boku. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. A! Od razu się lepiej czuję. Ale wiecie, jak zaczęłam robić przysiady, to już i mi nogi lepiej działają. Działają. Z początku mnie bolały. Spokojnej niedzieli życzę. Dobrego rosołu niedzielnego. A u mnie dzisiaj biały barszcz z grzybkiem. Z grzybkiem z Polski. A wiecie, ciekawostką w Niemczech jest to, że bo w Holandii nie można zbierać grzybów, czyli jest zakaz. Jeżeli by ktoś spotkał, nie wiem, jakaś takie by się nazbierało i by cię ktoś z tym spotkał, no to jest kara, mandat się płaci. A w Niemczech można wynieść z lasu do kilograma na osobę. Czyli do kilograma grzybów można wynieść. Kochani, miłej niedzieli.